Zespół szkół w podsuwalskim Płocicznie nosi od dziś imię Lotników Polskich. W uroczystości nadania placówce imienia i sztandaru uczestniczyli przedstawiciele duchowieństwa z księdzem Jerzym Mazurem, biskupem ełckim na czele, delegacje władz samorządowych, przedstawiciele lotnictwa, lokalnej społeczności i oczywiście uczniowie.
To przysporzyło nam splendoru, bo i okazja szczególna. Otwarcie sali to może nawet też ważna sprawa, ale nadanie sztandaru, nadanie imienia tak zacnego, to jest właśnie, myślę, w tym wszystkim najważniejsze. Jest to wielka uroczystość i religijna, ale też patriotyczna. Dla młodzieży jest to lekcja, myślę, taka lekcja historii.
Pułkownik Marek Dąbrowski z Naczelnego Dowództwa Lotnictwa podkreślał, że nadanie szkole imienia Lotników Polskich cieszy także siły powietrzne.
Myślę, że to jest dla sił powietrznych bardzo miły moment, że młodzież chce kontynuować tradycję lotnictwa polskiego i jest to szczególna chwila i duma dla sił powietrznych. Myślę, że nawiążę do słów biskupa, że przyjmując imię lotników polskich, będą kontynuatorami chluby oręża polskiego i Bóg, honor i ojczyzna to są dla nich słowa do dalszej działalności. To jest wielka odpowiedzialność.
Korzystając z okazji nadania placówce imienia, władze gminy dokonały otwarcia nowo wybudowanej przy szkole nowoczesnej hali sportowej. O budowę pełnowymiarowej hali w Płocicznie władze gminy zabiegały od dwa tysiące siódmego roku. Obiekt powstał dzięki wsparciu ze środków zewnętrznych, w tym z pomocy z Zarządu Województwa Podlaskiego. Janusz Krzyżewski, ówczesny marszałek województwa, i Jan Kamiński, wtedy jego zastępca, przyznają, że w planach mieli budowę pełnowymiarowej sali gimnastycznej w każdej gminie. Celu nie osiągnięto tylko w nielicznych przypadkach, gdzie samorządom brakowało pieniędzy.
Ten obiekt został dofinansowany, czyli wysiłek finansowy gminy został wsparty, wsparty środkami pochodzącymi z województwa. No co znakomicie przyspieszyło i ułatwiło, ułatwiło rozwiązanie tak pilnego, nabrzmiałego historycznie problemu, bo to pierwsza, pierwsza sala gimnastyczna w bliższej i dalszej okolicy.
W tamtym czasie ja, nadzorując akurat tą część w zarządzie, postawiłem za cel, abyśmy dwa cztery, dwa sześć w tym naszym zarządzie w tych latach skorzystać z programów pomocowych też i aby w każdej gminie Powstała minimum jedna pełnowymiarowa sala. Pełnowymiarowa, czyli dwanaście na dwadzieścia cztery. I to właśnie jest jeden, jeden z tych obiektów, który powstał.
Dodajmy, że niebawem na szkolnym boisku w Płocicznie pojawi się sztuczna nawierzchnia. W efekcie ponad setka uczniów będzie miała wspaniałą bazę sportową.
No hala jest wspaniała, a i szkoła w ogóle, w ogóle nie do poznania jest to. No wszystko jest piękne teraz, aby tak dalej. Płociczno to jest miejscowość turystyczna, wczasowa i ono powinno być jak najbardziej szeroko tutaj rozbudowane, żeby była jakaś zachęta dla wczasowiczów, dla wszystkich.